U mnie rzekłbym, że klasycznie po polsku. Jak trzeba na pierwszy dzień świąt organizować prezenty, to zajmuję się tym dopiero w ostatniej chwili, czyli pierwszego dnia świąt. Jednakże z taką pomocą jak tym zestawem przyjdzie mi to z łatwością, więc nie bójcie się o tegoroczne prezenty. W sensie, już nie musicie się bać, bo z tego dnia, że na pewno już dostaliście, więc jakby wiecie już, że miało być śmieszne intro jak zawsze. Dobra!
Na święta kolenda dwóch serc, choć tak szybko jak śnieg roztopił się sen.
Siemano, klockowe świry! Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś spotykamy się z setem czterysta pięć sześćdziesiąt pięć, który oficjalnie jest jakby gratisem dodawanym na Lego Store, czy tam w Lego Shopie, zależy gdzie kupujecie i czy jest, no bo właśnie w Lego Store często może nie być, w shopie. Bardziej, moi drodzy, trzeba było wydać odpowiednią kwotę pieniędzy, by ten zestaw dostać, chociażby tak jak ten, aczkolwiek za to oczywiście trzeba było wydać dużo mniej, jednakże fajne, można było dwa gratisiki świąteczne zgarnąć. Tamten zestaw swoją drogą recenzję już swoją miał. Oczywiście nie jest tak, że musieliście wyskoczyć, wiecie, z tych siedmiu stówek, by dostać właśnie ten oto tutaj zestaw. Mogliście sobie oczywiście wejść osobno i go zakupić, ale to koło stu czterdziestu złociszy by was w tym momencie kosztowało. Ja wybrałem tę opcję pierwszą, czyli po prostu jako gratis, tym bardziej, że wiecie, miałem dość duży zestaw sobie też, ale to już jutro ten duży zestaw. Ci co wiedzą, to wiedzą. Moi drodzy, fajny zestaw, który sprawdzi się też na półce. Z przodu i z tyłu można powiedzieć opakowanie bliźniaczo podobne, czasem wręcz można nie odróżnić, czy czymś się faktycznie tutaj różni, ale jednak proszę, bo tutaj mamy dwa dodatkowe obrazki i ogólnie mamy tutaj prezentację opcji bawialnych zaprezentowaną, czyli tu się unosi, tu wjeżdża. Nie wiem, czy jak było zaprezentowane, że to się unosi i tu wjeżdża, czy była opcja pokazana, że w drugą stronę też się da, ale nie będę tu wybrzydzał. No i rzeczywiście rozsuwają, zasuwają, no właśnie, tu jest, że tylko zasuwają się, więc tym obrazkiem powinno być też, że się rozsuwają <laughs> pokazane. Ja no śmieję się trochę z tej opcji, ale oczywistym jest, że śmieję się, bo też jesteśmy wszyscy w dobrych, świątecznych nastrojach. Piękne święta, moi drodzy, chociaż na pewno nie jeżeli chodzi o śnieżek za oknem. No i piękny jest również tutaj i ten zestaw. Tym bardziej jak przejrzymy sobie instrukcję, swoją drogą tutaj w tej szacie, trochę taka powiedziałbym, no dla mnie bezpłciowa. Podobną ostatnio miałem właśnie chociażby w Stuntsach i tak dalej. Rozumiem fajnie, że ten szablon, ale wolałbym, żeby były bardziej spersonalizowane, żeby to jakaś szata świąteczna była i tak dalej. Nie wiem, co o tym sądzicie, napiszcie mi też. Dość gruba instrukcja, jak kurczę, na jednak tego typu zestaw. Natomiast co chciałem tutaj wam powiedzieć i przekazać, bo oczywiście nic nas tutaj nie zaskakuje, to, że ten zestaw świetnie potrafi łączyć nam się z innym zestawem, który tutaj również mogliśmy dopaść. Co prawda nie podoba mi się trochę tu, no bo wiecie, łącząc go z tym zestawem mamy taką typową polską robotę, można powiedzieć, trochę jak na budowie, to znaczy wiecie, jeden tutaj zapierdziela, a dwóch się bawi, no jak na połowie polskiej <laughs> budowie, jeden jeździ na łyżwach, drugi gdzieś rzuca się ścieżkami, chyba że Mikołaj właśnie po nich przyszedł zagonić ich do tej roboty, no bo kurczę, jest jednak, no taki wiecie, high sezon można by rzec, wysoki, e, wysoki czas, wysoki sezon, jeżeli chodzi o pracę, więc trzeba by się za nią zabrać, więc zabierzmy się może za tą recenzję, bo gadamy i gadamy i gadamy, no ale wiecie, ja lubię gadać i gadać i gadać. No dobra, przejdźmy do zestawu. Oczywiście jak zwykle was okłamałem, bo nim przejdziemy sobie do zestawu, pora jeszcze o czymś wspomnieć. Moi drodzy, mieliśmy tutaj naprawdę dużo elementów zapasowych.
I wiecie, różnie bywa z tymi elementami zapasowymi, ale tu mieliśmy naprawdę dużo wartościowych, bo spójrzcie, oprócz tego, że użyliśmy w zestawie, to mieliśmy również dwa w gratisie te tutaj elementy. Mieliśmy, spójrzcie, też dwie figurki, bo jest i biała, i złota zapasowa. Mieliśmy i brodę, więc jakbyśmy chcieli, to i tego naszego krasnala, trolla, elfa, jak zwał, jak zwał, wzięli i dorobili mu brodę i w ogóle naprawdę jeszcze pędzel. I po pierwsze mamy dużo tutaj elementów zapasowych, ale jeszcze do tego wartościowych. Chciałbym, by elementy zapasowe wyglądały tak w każdym zestawie, tym bardziej, że jak się przyjrzymy, no to wiecie, jest w stosunku do tego, ile tu elementów dostajemy tu, no to tych zapasowych też mamy całkiem sporo, prawda? No ale moi drodzy, dobra, przejdźmy do zestawu. Oczywistym jest, że ten zestaw dobrze wygląda z tej perspektywy, a właściwie najlepiej, bo gdy zaczniemy sobie obracać, to jest trochę gorzej. Oczywiście, tutaj jeszcze nie jest tak źle, ale właściwie chyba nie jest też na tyle dobrze, byśmy chcieli właśnie taką konstrukcję mieć, nie wiem, postawioną na półce przed telewizorem czy gdziekolwiek, nie wspominając już o tym. Oczywiście, to się jakoś broni, można by też lekko przerobić i byłoby ok. Mimo wszystko też oczywiście bardzo się cieszę, że nie zostało to olane, bo ten, wiecie, tył mógł być całkowicie potraktowany, wiecie, no olać go i tak każdy będzie miał tamtą stroną. Podoba mi się więc to i myślę też, a przynajmniej tak wydaje mi się, że dalej ta idea będzie jakby trochę rozwijana, tak jak tam łączyły się dwa zestawy, że będzie ich też jakby więcej, co mnie oczywiście cieszy i mam przynajmniej taką nadzieję o bardziej, bo czy cieszy, to się jeszcze okaże, czy to w ogóle wydadzą. Jeżeli przyjrzymy się temu zestawowi, no to tak, mamy tutaj tą opcję bawełną tam zaprezentowaną, czyli poza sezonem, w ogóle czy może być coś takiego jak poza sezonem u Mikołaja? Jest tyle dzieciaków do obdarowania i tyle prezentów do zrobienia, że on chyba cały rok gdzieś tam pracuje, więc faktycznie, wiecie, tutaj może teraz wymyślam, ale powiedzmy, że jest taki czasem czas, nie wiem, nocka, wszyscy śpią, no że to jest zamknięte, żeby tutaj zimno w tej lapońskiej wiosce nie leciało mu do środka, ale możemy sobie łatwo tutaj za pomocą, o, tutaj mamy takie coś tutaj, podnieść to i w tym momencie taśma produkcyjna jest otwarta. Mamy tutaj, wiecie, przyciski, zielony, czerwony, czyli mamy bej, bej, hej, pay tutaj jakby przestrzegane, no i mamy wsuwaną linię i wsuwają nam się po prostu prezenty, które można zapakować, które nawet jak widzimy tutaj pod koniec są już nawet zapakowane na końcu tej linii. Podoba mi się tutaj ten różowy pad, no bo oczywistym jest, że takiej wersji go jeszcze nie mieliśmy, z Ninjago mieliśmy inne. Tutaj mamy zabezpieczenie, by nam jakby za daleko ani za blisko nie pojechać, też super, bo jakby nie wyjedziemy sobie tą linią, możemy unieść trochę, ale wyjechać nie wyjedziemy. Mamy również stanowisko dla elfa, czyli stolik, na którym on właśnie na przykład maluje figurkę, no bo raczej nie prezenty. Brakło mi trochę, no bo oczywiście mamy tutaj te prezenty, też takiego czegoś, wiecie, że papier jakiś ozdobny, papier do pakowania, no bo spójrzcie, mamy tu na przykład u góry jakieś farbki, jakieś takie elementy właśnie do malowania tegoż, a nie mamy czegoś, mm, czegoś, co moglibyśmy posłużyć, właśnie wykorzystać e, jako właśnie to do pakowania prezentów, więc minimalne stanowisko takie jeszcze by mi się mm, tutaj marzyło, chociaż wtedy z tym ogniem tutaj byłby trochę niebezpieczny to mm, motyw. Doceniam tutaj polskie motywy, że zostały dodane, można powiedzieć, że mamy tu coś a la Pawlacz, <laughs> prawda, żeby coś jeszcze schować. Lampeczka może trochę dyndać, no bo jest, widzicie, tutaj tym elementem yy, przyczepiona. Fajny jest tutaj ten daszek, który jednocześnie, wiecie, jest zarysowany, pozwala nam sobie wyobrazić, jak to tutaj wygląda, a jednocześnie pozwala nam wejść w pełni łapami i po prostu cieszyć się z tym zestawem, powodując, że on jest nie tylko na półkę do stania i oglądania, ale właśnie też do mm, pełnej zabawy. Jeżeli chodzi tutaj o środek, bardzo też fajne stanowisko komputerowe, chociaż minimalnie, chyba że ja coś źle przyczepiłem. Nie, czekajcie, to jest ten... Nie, bo, bo kurczę, się zastanawiam, czy ja to źle przyczepiłem, czy to, czy to jak taki trochę błądzik jest. No i aha, że błądzik, bo już się miałem czepiać, że ta klawiatura jest tak pod monitorem, a faktycznie ja ją źle po prostu przyczepiłem, czyli powinienem ją teraz przestawić, ale, ale no nie, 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 nie jasne, jak jej teraz nie przestawię. No i kurczę, od razu lepiej, no bo właśnie tutaj mi o to chodziło, że tak jak mówię, mamy super stanowisko, gdzie mamy jakąś, wiecie, klawiaturkę oraz monitor, na którym mamy dokładnie zaprezentowane, gdzie prezenty dane będą lecieć. Naprawdę super motyw. Wielka okejka, chociaż nie wiem, czy super motywem jest to, że tutaj jest okno i może śnieg sypać przecież na tą klawiaturę, kurczę, przecież to jest niebezpieczne. Tu zachwalałem B H P, a tam śnieg na klawiaturę, no, tak średnio bym powiedział. Jeżeli chodzi o słowa tak średnio jeszcze bym powiedział, to cały czas widzicie tutaj trochę, że z tyłu mi latają te drzwi. Ogólnie rozwiązanie, nie powiem, jest y, bardzo fajne, bo wiecie, wygląda to tutaj tak, podchodzi Mikołaj, chwyta sobie, powiedzmy, no mi jest wygodnie za to chwycić, ale powiedzmy chwyta, rozsuwa sobie te drzwi i y, wchodzi. Dodatkowo te tutaj elementy powodują, że te drzwi nie wyjadą nam po prostu z tych szyn, czyli za daleko nie pojadą. Pojadą sobie tu, pojadą sobie mm, tu, ale poza to nam nie wyjadą. Jednakże mi po prostu jakoś tak te rozsuwane drzwi średnio pasują do tego klimatu, uważam. Nie wiem, no po prostu mi się jakoś takie fińskie chaty bardziej kojarzą z tradycyjnymi drzwiami na klamkę i tak dalej. Ze wszystkim bardziej tradycyjnym. To mi się jakąś taką, nie wiem, nie wiem czemu łaźnią mi się to kojarzy, takie rozsuwane drzwi. Po prostu średnio mi to pasuje. Bardziej, nie wiem, nawet, nawet no nie wiem, nie wiem czemu mnie to akurat tak y, razi, ale po prostu wydaje mi się, że inne drzwi były tu, nie wiem, razi mnie to, bo to, to, to fakt, chociaż miałem powiedzieć, że wtedy by taką typową fabrykę wyglądało, ale kurczę, no na litość, to jest trochę typowa fabryka, no bo co innego, przecież nie jest to drewutnia, która ma polecieć, chociaż tutaj również można by pewne podobieństwa, ale bardziej chyba takie stodoły y, złapać, tak, ale no mimo wszystko wiadomo, że nie. Wiadomo też oczywiście, że mamy tutaj dwie figurki i teraz je czas zaprezentować. Jedną z nich jest Mikołaj, a Mikołaj, no to wiadomo przecież jak to Mikołaj. Tutaj nie mamy jakiegoś szału, faktycznie super, że mamy tutaj te buty, wszystko w ogóle, może główkę wam zaprezentuję jak wygląda, bo tego mogliście, bo to może być dla was ważne, jak ona spod tej brody wygląda i wygląda oto w ten sposób. Ale już cofamy, żeby wyglądał tak jak wyglądać ma. Jedna główka tam widzieliście, chociaż mogli upchać dwie. No i nasz tutaj elf, to jest wiadomo dzieciak, super jest ten nadruk, bardzo mi się to podoba. Ewentualnie jedyne co bym chciał, żeby ten pędzel nie był jednak w kolorze zielonym, no bo zielony z zielonym troszkę nam się tutaj to zlewa, prawda? Gdyby on był czerwony, uważam, że byłoby znacznie ciekawiej i też przy okazji kolorowej, a to chyba nie kosztowałoby Lego tak e, wiele, prawda? Nie kosztowałoby Lego tak wiele i tak naprawdę nas też wiele ten zestaw nie kosztuje. To znaczy, o ile jest gratisem, bo ile mamy go kupić sto czterdzieści, powiedziałbym, że trochę dużo, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, tak, gdzie osiemdziesiąt bardziej, ale jednak sto czterdzieści to ciut dużo, tym bardziej, że on raczej będzie drożał niż taniał, tym bardziej, że się okaże się, że seria jest kontynuowana i dalej rozbudowana.
No jednakże zobaczymy, co tutaj się podzieje. Zobaczymy też, co się podzieje jeszcze w święta. Znaczy, ja wiem, co się w moje święta podzieje, ale zobaczymy, co u was, bo oczywiście nadrabiam też trochę w tym czasie YouTube, oglądam, więc będziemy tam, moi drodzy, patrzeć, a wy patrzcie, co ja dodawałem też w przyszłości, o ile nie widzieliście wszystkich filmików. Myślę, że będzie warto. Dzięki, że byliście tutaj dzisiaj. Jeszcze raz, moi drodzy, wszystkiego dobrego w te wspaniałe święta. Bawcie się dobrze, wykorzystajcie ten czas wspaniale i widzimy się wkrótce w kolejnych filmikach. Bye!
Down through the chimney with good Saint.